Usiadłam sobie na ogrodzie i otwieram paczki, które do mnie przyszły i spójrzcie na to, Maro Home. Mam tyle fajnych pościeli właśnie z Maro Home. O, to jest nowy odcień szarości. Ja już miałam właśnie szare pościele z Maro Home. Też w te fajne paseczki. To jest taka hotelowa pościel. Ale właśnie tamten kolor był bardziej taki wpadający w, nie wiem, fiolet, a tutaj jest taka czysta szarość. Ale super. Pięknie będzie do zasłon mi pasować ten kolor. Otwieram drugie pudełko i myślę, co to jest? A to są mniejsze poduszki, bo ja teraz lubię mieć tak w łóżku, że mam duże poduszki 70 na 80 i jeszcze przed nimi takie mniejsze, także mam poszewki na mniejsze. Właśnie fajne jest to, że w Maro możecie sobie uszyć wszystko pod siebie, pod swoje kołdry, poduszki takie, jakie macie. I tutaj mam prześcieradło pod komplet, bo też lubię tak mieć właśnie, że jest prześcieradło z tego samego materiału, co cała pościel. O, dziękuję, ale piękne.